Cześć, tak jak Wam powiedziałam, że wstawię filmik, no to wstawiam. Ostatnio byliśmy u ginekologa, ważyliśmy młodego, ponieważ już, tak jak Wam mówiłam już za poprzednim razem, był już tak na granicy, ważył jeszcze prawidłowo, ale już był taki na tej dolnej granicy. I mieliśmy przyjść za dwa tygodnie i go zważyć jeszcze raz. No faktycznie przybrał, ale nie tyle, ile powinien i, i już jest troszeczkę poniżej tej granicy, więc jeżeli po prostu nie zacznie przybierać, to lekarz po prostu będzie się tutaj zastanawiał, czy nie zakończyć wcześniej ciąży. Um,
Spadł poniżej dziesięciu centyli.
tak, ma teraz um, dokładnie szósty centyl. I na końcu Wam wstawię tutaj jeszcze kawałek z nagrania tutaj z U S G, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to wygląda. Na ten moment po prostu będziemy musieli częściej chodzić do ginekologa. Ja jutro idę też na badania krwi, żeby sobie zrobić po prostu jeszcze raz grupę krwi. No i we wtorek idę na zastrzyk z immunoglobuliny. Tak chyba, coś, coś ten deseń.
Tak, i mm, trzeba będzie monitorować e, przepływy.
Bo mam grupę ujemną, więc mógłby być konflikt krwi, więc żeby zapobiec taką, takiemu konfliktowi, czy coś tam, coś tam, nie jestem lekarzem. Taki zastrzyk się podaje, więc we wtorek idę na chwilę do szpitala, ale po dwóch godzinach powinnam wyjść. Jak będzie wszystko w porządku, no i też, też mój ginekolog powiedział, że sprawdzimy wtedy przepływy i zobaczymy, czy z mamą jest wszystko ok. No i no, no i tyle. Ale jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że zacznie lepiej przybierać. I jak znacie jakieś, wiecie, e, sposoby, czy nie wiem, ktoś miał podobną sytuację, to też można napisać w komentarzach jakieś dobre rady. Em, no, będę wdzięczna.
Tu oczki. Tak, oczki. Tutaj profil płodu. Tak, usta. Usta, nosek, bródka. Tutaj jest serduszko. Tak. Mhm. Prawidłowa. I Zuziu prawidłowa. I chłopczyk, tak? Jest widoczny.
Telefon jest.